Stukali, ôd sąsiada chłopcy, oj, pukali, pukali, wyspać mi się nie dali.
Witam Państwa serdecznie w trzecim odcinku z cyklu filmów poświęconych projektowi edukacyjnemu Dni Folkloru. W dzisiejszym odcinku spróbujemy przyjrzeć się wybranym instrumentom, które towarzyszyły góralom i były obecne w kulturze naszego regionu. Zaprosiliśmy więc gościa. Pan Adam Jakubiec jest absolwentem Uniwersytetu Śląskiego kierunków etnologii i antropologii kulturowej oraz edukacji artystycznej w zakresie sztuki muzycznej. Jest także pasjonatem kultury ludowej. Jako instruktor tańca ludowego sprawuje opiekę nad grupą dziecięcą folklorystycznego reprezentacyjnego zespołu pieśni i tańca Ziemia Żywiecka. Panie Adamie, widzę, że przygotował pan dla nas całkiem ciekawą kolekcję instrumentów muzycznych.
Tak, dzień dobry. Chciałbym przedstawić dzisiaj wybrane instrumenty, które pochodzą z mojej kolekcji, tak jak już pan wspomniał. Żeby mówić w ogóle o muzyce żywieckiej, muzyce ludowej, warto przyjrzeć się, co było podwaliną tejże muzyki. Więc pozwolę sobie zaprezentować pierwszy instrument. Jest to dość prosty i nieskomplikowany w swojej budowie instrument. Nazywa się piszczałka pasterska. Widzimy, że jest on wykonany z drewna. W tym przypadku jest to drewno z czarnego bzu. Z jakiego względu? Od razu może odpowiem. Z tego względu, że drzewo to charakteryzuje się bardzo miękkim środkiem, który jesteśmy w stanie wydłubać nawet delikatnie paznokciem. Natomiast, żeby wykonać taką rurkę drewnianą, no już potrzebujemy jakiegoś narzędzia. Kiedyś radzono sobie, jeszcze jak nie było wierteł, po prostu rozpalonym prętem, który rozgrzewał się na ognisku i pozwalał nam penetrację takiego właśnie drewna. <clears throat> Obecnie technologia poszła do przodu, mamy różne wiertła i nie sprawia to twórcom ludowym żadnego problemu. Na pewno trzeba wspomnieć, że instrument ten posiada okienko wargowe. Okienko wargowe, które wprowadzamy powietrze od góry i to okienko nam rozprasza dźwięk. Bo od tego powinienem w ogóle zacząć, co jest źródłem instrumentu w tym instrumencie. Co jest źródłem dźwięku, przepraszam. Źródłem dźwięku w tym instrumencie jest właśnie drgające powietrze. Może zaprezentuję, jak brzmi ten instrument.
A więc jak usłyszeliśmy, ma on dość oryginalną barwę, taką, powiedzielibyśmy sobie, dość miękką, przyjemną dla ucha. Można powiedzieć, że ten instrument przypomina nieco gwizdek, ponieważ mam tu też taki egzemplarz. Widzimy, że na podobnej zasadzie działania wydobywamy dźwięk, tak? Mamy małą kolizję. No nie chce nam dzisiaj współpracować gwizdek, ale proszę wierzyć...
Czasem się tak zdarza.
Czasem się tak zdarza, proszę wierzyć mi na słowo, że wydobywa się z tego jeden dźwięk. Natomiast tutaj widzimy w skali, że jest to instrument, który jest znacznie dłuższy. Dzięki temu mamy większą możliwość wykonania melodii, tak? Ponieważ tych dźwięków już jesteśmy w stanie wykrzesać więcej.
No tak, też te instrumenty wydają się bardzo podobne, jeśli chodzi o wygląd i kształt ich wykonania. Także jak Państwo chcecie, możecie sprawdzić, na podobnej właśnie zasadzie działa gwizdek.
<laughs> Tak, to tak właśnie w ramach ciekawostki. Warto jeszcze wspomnieć, że te instrumenty nie występowały tylko na naszej ziemi, na naszej ziemi żywieckiej, tylko po prostu na całym, można powiedzieć, łuku Karpat, ale i nie tylko, ponieważ tu ciekawostka, pierwsze bardzo podobne instrumenty były znajdywane już podczas wykopalisk. Na czym polegało to podobieństwo? Ano na tym, że coś było na kształt właśnie okienka wargowego. Instrumenty te oczywiście może nie były drewniane, ale były pierwsze egzemplarze wykonywane z kości, z kości piszczelowej. Także nie możemy powiedzieć, że ten instrument jest instrumentem stricte żywieckim, ponieważ tak jak już wspomniałem wcześniej, spotykamy go również w innych miejscach na naszym świecie. Dobrze, przejdziemy sobie może do następnego instrumentu, który jest również bardzo podobny w budowie. Jest wykonany również z drzewa. Natomiast jak widzimy, ma on otwory. Te otwory to są otwory melodyczne, w których umieszczamy nasze palce i jak chcemy wykonać jakąś melodię, po prostu otwieramy ten otwór.
Czyli tutaj to są instrumenty, które towarzyszyły tak naprawdę pasterzom, tak? Jeśli chodzi o ich codzienne życie.
Tak, pozwoliłem sobie właśnie zacząć od instrumentów pasterskich, ponieważ one są najbardziej proste w swojej budowie, można powiedzieć. Później sobie przejdziemy do tych bardziej skomplikowanych instrumentów. Ale ja jeszcze chciałem wrócić nieco do pierwszego instrumentu, ponieważ zapomniałem też powiedzieć o bardzo ważnym, istotnym fakcie, a mianowicie, że instrument ten wydobywa dźwięki w skali tak zwanej lidyjskiej, starogreckiej. Mówi się, że to jest też skala wałaska bądź góralska.
No można powiedzieć, że jest ona dość, dość, dość taka specyficzna, ponieważ mamy tu do czynienia z podwiększoną kwartą i obniżoną septymą, co daje nam specyfikę melodii wykonywanych właśnie na tego typu instrumencie. Natomiast tutaj, tak jak już wspomniałem, mamy już do czynienia z otworami bocznymi. To jest też ważny fakt, ponieważ tą piszczałkę określamy jako piszczała bez otworów bocznych, natomiast tutaj mamy piszczałkę z otworami bocznymi, tak?
Tak, jak widzimy, nie posiada otworów na swoich brzegach, także jest to charakterystyczne, myślę, jeśli chodzi o rozpoznanie tych dwóch rodzajów.
Tak, tak. A podczas gry było widać, jak po prostu manewruję tutaj palcem i zmieniam dźwięki. Jeszcze jest jedna nazwa tej piszczałki, to jest piszczałka wielkopostna. W ramach ciekawostki powiem właśnie, skąd się wzięła ta nazwa. Ano stąd, że właśnie w okresie Wielkiego Postu w kulturze tradycyjnej nie można było wykonywać muzyki i bardzo tego przestrzegano, tak? Natomiast Kościół, można powiedzieć, dał taką swego rodzaju dyspensę na tenże instrument, czyli na piszczałkę naszą bez otworów bocznych. Stąd też właśnie nazwa piszczałka wielkopostna, ponieważ w okresie Wielkiego Postu można było na niej grać.
Czyli piszczałka z immunitetem.
Tak, tak można powiedzieć. Jak usłyszeliśmy, dźwięk jest bardzo podobny, natomiast nieco się on różni, ma troszeczkę inną barwę. Jest ten instrument wykonany również z drzewa, tak jak widzimy. Technika wykonania jest bardzo podobna, tak? Należy przewiercić po prostu w kawałku patyka otwór, przez który przechodzi powietrze, wprowadzane oczywiście z góry. Mamy też okienko wargowe. Natomiast, tak jak już mówiłem, tu mamy otwory boczne. W pierwszym egzemplarzu tych otworów nie mamy. Oczywiście mam dość taki oryginalny następny instrument, który jest, można powiedzieć, połączeniem dwóch poprzednich, ponieważ mamy tutaj piszczałkę, która nie posiada otworów bocznych, połączoną sznurkiem lnianym z piszczałką, która posiada te otwory. I taki instrument nazywamy dwojnicą. Możemy grać na pojedynczej piszczale bądź na dwóch naraz.
No, dźwięki są już bardziej złożone, tak? Tutaj już mamy więcej opcji, jeśli chodzi o...
Tak. Mamy więcej opcji i jest to na pewno słyszalne. Na pewno ten akompaniament piszczały bez otworów, która wydobywa jeden dźwięk, natomiast ten dźwięk jest właśnie akompaniamentem do granej melodii. Następne instrumenty bardziej służą pokazaniu tego, że te instrumenty to nie są stricte instrumenty żywieckie, tak? Czyli tylko i wyłącznie występujące u nas. Natomiast występują te instrumenty również w różnych zakątkach świata i dlatego chciałem pokazać właśnie te eksponaty, <laughs> że tak powiem, własne, które nabyłem w różnych krajach, tak? Przy okazji właśnie odwiedzin. Mamy tu piszczałki, które bardzo są podobne, mają bardzo podobną formę, natomiast no, różnią się jakimiś zdobieniami i różnymi szczegółami.
Czyli zdobienia, można powiedzieć, odpowiadają konkretnym kulturom, tak? Z których te piszczałki się wywodzą.
Można też tak powiedzieć, natomiast właśnie podczas jednego z wywiadów, który prowadziłem z twórcą ludowym, konkretnie z panem Marcinem Blachurą, pytałem właśnie o kwestię zdobnictwa. Kwestia zdobnictwa, jeżeli chodzi o nasze instrumenty, to jest bardziej kwestia indywidualna i każdy ma jakieś swoje zamiłowania do swoich własnych wzorów, bądź też do tekstury, do tego, czym powlekamy ten instrument, tak? Bo możemy go zabezpieczyć zwykłym pokostem lnianym, możemy użyć do tego różnych wosków czy innych lakierów. Natomiast, tak jak już mówiłem, nawet taka prosta forma już jest w sobie piękna. Ale piękno definiujemy w różny sposób, tak? Dla każdego coś innego jest bardziej atrakcyjne, tak? Dobrze, może przejdziemy sobie dalej. Przejdziemy sobie dalej. Chciałbym pokazać teraz takie instrumenty, które są wykonane już nie z drzewa, tak jak wcześniejsze, tylko właśnie z gliny, tak? Zabrałem sobie takiego ptaszka, który działa oczywiście na podobnej zasadzie jak gwizdek, tak? Ten już działa bez zarzutu. A teraz pozwolę sobie wykonać pewną magiczną sztuczkę, która polega na uzupełnieniu wody. Po prostu wlewamy sobie wodę do tego ptaszka i zobaczymy, jaki będzie efekt. Mamy naszego ptaszka. To już jest, można powiedzieć, narzędzie muzyczne, tak?
Czyli to nie jest jakby typowo instrument stricte, w jakim rozumieniu mamy to pojęcie, tak? Czyli to jest jakby taki dodatek, czy coś w tym rodzaju, prawda?
Na instrumencie wykonujemy melodię. No, trudno wykonać na tym ptaku melodię, natomiast wydobywa on z siebie dźwięk, ale ten dźwięk jest o nieokreślonej wysokości, można powiedzieć, ciężko go określić, tak? Takie ptaszki to jest akurat zabawka dziecięca, tak? Ale można powiedzieć, że przed takimi zabawkami były różnego rodzaju ostrzegacze. Trudno to nazwać ostrzegaczem. Można powiedzieć wabiki. O, wabiki to jest lepsze określenie, ponieważ używano po prostu takich bardzo prostych narzędzi do wabienia na przykład ptactwa, tak? Poprzez to, że wdmuchiwaliśmy powietrze w takie narzędzie, można było spowodować naśladowanie dźwięku danego zwierzęcia, przez co właśnie następowało wabienie.
Czyli tak naprawdę to też spełniało swoją funkcję użytkową, miał jakiś cel, tak? Oprócz grania takiego stricte pod na przykład zabawę albo spędzenie jakoś czasu, to służyło też jakby do pomocy, tak? Góralom, przy pracy na przykład, czy ewentualnie przy jakiejś takiej, spełniało jakąś funkcję użytkową.
Tak, Na pewno jeżeli chodzi o same wabiki, no to było to bardzo użyteczne narzędzie, ponieważ no, wabiło zwierzynę. Natomiast jeżeli chodzi o zabawki, w tym przypadku tego ptaka, bardziej chodziło o spędzenie czasu dla dzieci, tak? Uatrakcyjnienie tego czasu. Następnym instrumentem, który chciałbym pokazać, jest taka prosta okaryna. Jest ona wykonana, tak jak już wspominałem wcześniej, z gliny. Mamy tutaj również okienko wargowe. W tym przypadku widzimy, że tych otworów jest nieco więcej. Na pewno co rzuca się w oczy, to to, że również ten instrument jest ozdobiony. Jest to kwestia indywidualna, ale na pewno też zwróciliśmy uwagę na to, że ta barwa już jest inna. Na pewno taka ciemniejsza, cięższa, tak? W przypadku wcześniejszych instrumentów mieliśmy do czynienia z taką bardziej przyjemną barwą.
To jest okaryna z instrumentem glinianym, tak?
Natomiast tak, jest wykonana z gliny. Obok mam instrument, który jest bardzo podobny, ten akurat jest z Chin. Ale co chciałem powiedzieć, właśnie to, że również źródłem dźwięku jest powietrze, tak jak i w okarynie, natomiast jest nieco inny kształt. Natomiast tak jak już mówiłem, jest to bardzo podobny instrument do tego, który występował właśnie na naszych ziemiach.
Czyli też widzimy, że w innych krajach występowały podobne instrumenty. Czyli to się, można powiedzieć, przeplata kulturowo.
Oczywiście, tak.
To jest dosyć ciekawy aspekt.
Tak.
Myślę, że warto o tym wspomnieć.
Dobrze, może teraz przejdziemy sobie do tego instrumentu, ponieważ Jest on bardzo bliski mojemu sercu. Ja pozwolę sobie go unieść, założyć na ramię. Są to dudy żywieckie. Dudy żywieckie. Jest to instrument, który jest dość skomplikowany w swojej budowie, aczkolwiek zaraz sobie wszystko wyjaśnimy. W gwarze nazywa się ten instrument koza. Koza, nazwa ta wzięła się od tego, że ten worek, który tu widzimy, worek skórzany, w nomenklaturze muzycznej mówimy, że jest to worek rezerwuarowy. W niego wtłaczamy powietrze, a on właśnie wykonany jest z kozy. Stąd też właśnie gwarowa nazwa tego instrumentu. Oczywiście widzimy też taki element dość, dość ładny, atrakcyjny, dekoracyjny. Jest to główka kozy. Główka kozy nam spaja właśnie nasz worek z gajdzicą, czyli tym elementem, na którym wykonujemy melodię. Widzimy, że jest on bogato zdobiony. Bogato zdobiony, ale do zdobień może przejdę sobie na samym końcu. Chciałbym jeszcze powiedzieć o drugiej piszczale. Jest to piszczała burdonowa, tak zwany huk. W gwarze mówimy huk na to. Jest to piszczała, która wykonuje nam jeden stały dźwięk. W tym przypadku jest to dźwięk F, ponieważ dudy właśnie są w stroju F.
To prawda, że dudy mają dwa stroiki?
Tak, dudy mają dwa stroiki, właśnie jeden znajduje się w piszczale burdonowej, w tym elemencie długim, natomiast drugi stroik znajduje się w gajdzicy. Może na koniec pozwolę sobie je rozebrać i pokazać go z bliższa, ponieważ z nim też wiąże się pewna ciekawostka, o której warto wspomnieć.
Oczywiście.
Ale nie chcę jeszcze pominąć innych elementów. Tu widzimy właśnie duchac, tak się nazywa ten element. Jest to po prostu ustnik, tak? Tędy wtłaczamy powietrze do naszego worka. Mamy też elementy, tak jak widać, krowich rogów, elementy zdobione, czyli te czary mosiężne. Co jeszcze warto wspomnieć? Warto wspomnieć, że instrument nie bez powodu ma takie zdobienia, ponieważ one pełnią dwie funkcje tak naprawdę. Jedną z nich jest właśnie funkcja estetyczna, tak? Nadaje on takiego fajnego charakteru dla tego instrumentu. Natomiast drugą funkcją jest też funkcja taka zabezpieczająca, ponieważ te wszystkie wzorki to są wżłobienia, które wprowadzamy cynę, która następnie jest szlifowana, aby uzyskać właśnie estetyczny efekt, ale też co to powoduje? Powoduje to coś takiego, że drewno, jak wiemy, jest materiałem takim no nie bardzo trwałym, tak? Można powiedzieć, że łatwo go uszkodzić, tak?
Czyli też funkcja wzmocnienia instrumentu, tak?
Tak, a dzięki temu, że właśnie mamy te pierścienie, w tym przypadku właśnie pierścienie z cyny,
Jeśli chodzi o budowę.
One spajają te pojedyncze elementy, nadając właśnie odpowiedniego charakteru, ale też zabezpieczając przed, właśnie tak jak już wspominałem, przed uszkodzeniem.
Czyli instrument tak naprawdę skonstruowany z materiałów, którzy górale mogli znaleźć wszędzie, tak? Mamy tutaj motyw zwierzęcy, mamy też drewno, czy też skórę wykonaną właśnie ze skóry koziej, tak?
Tak, tak, to jest słuszna uwaga, tym bardziej, że
Czyli proste materiały, a tak naprawdę wykonanie całkiem skomplikowane, bo przecież instrument jest...
tak, wykonanie skomplikowane, natomiast o tym nie wspomniałem, ale myślę, że to jest bardzo ważne. Ten instrument tak naprawdę trudno powiedzieć, jak pojawił się na naszej ziemi, ponieważ muzykolodzy nie są zgodni w tej kwestii. Jedni twierdzą, że właśnie przybył z Azji, inni natomiast uważają, że prawdopodobnie z południa Europy. Co jest pewne? Pewne jest to, że na tych ziemiach, o których już wspomniałem, ten instrument również występował, natomiast no, różnił się nieco szczegółami i przede wszystkim nazewnictwem, tak? My mówimy o dudach żywieckich, o kozie, a na przykład na Podhalu mówimy o dudach podhalańskich, tak? W tamtym przypadku one też różnią się nieco budową, natomiast również posiadają zbiornik powietrza. Warto też wspomnieć, że jeżeli mówimy właśnie stricte o Żywiecczyźnie, że oprócz dud żywieckich występowały również gajdy, ale mówimy w tym przypadku o terenie południowo-zachodnim Żywiecczyzny.
Czyli to był taki zmodyfikowany instrument, tak? Zmodyfikowane dudy, coś w ten deseń?
Nie do końca, aczkolwiek no, można snuć taką tezę. Bardziej skłaniałbym się do tego, że gajdy występowały przede wszystkim gajdy śląskie na Śląsku po prostu, w Beskidzie Śląskim. W Beskidzie Śląskim, stąd też właśnie na tamtych ziemiach, a jak wiemy, te ziemie graniczą z Żywiecczyzną, dzięki temu właśnie ten instrument też występował w tamtej części Żywiecczyzny, ale przede wszystkim naszym instrumentem flagowym, że tak powiem, są właśnie dudy żywieckie. Może zaprezentuję, jak
Jak najbardziej, na pewno chętnie posłuchamy.
No, dźwięk unikatowy i niesamowity, robi bardzo duże wrażenie.
Na pewno jest to dość specyficzny dźwięk. Dzisiaj nasze ucho poprzez kulturę masową poniekąd jest przyzwyczajone do nieco innych melodii. Natomiast tutaj słychać wyraźnie tą, można powiedzieć, surowość tego instrumentu. Było słychać na pewno akompaniament, który nam właśnie piszczała burdonowa, czyli ten stały jeden dźwięk, nadaje. Co można jeszcze powiedzieć? No na pewno jest to instrument, który budzi wiele emocji. Na pewno jest to instrument, który jest ciekawy i dzisiaj na scenie rzadko spotykany, aczkolwiek zespoły folklorystyczne mają w programach prezentacje, w których można usłyszeć właśnie ten instrument.
Tak, można usłyszeć na różnych imprezach.
Ja pozwolę sobie wrócić do kwestii, o której Pan już wspomniał, czyli o stroiku. To jest element, który znajduje się w środku piszczał, zarówno piszczały burdonowej, jak i piszczały melodycznej, czyli naszej gajdzicy. To jest właśnie ten element. Kiedyś wykonywany był z trzciny, a jak wiadomo, trzcina nie jest takim materiałem twardym i wytrzymałym na warunki atmosferyczne, czy po prostu na zmianę temperatury, czy na wilgotność. No i zdarzało się takie przypadki, jak mówią właśnie starzy górale, że zanim dudziarz zagrał po prostu na swoim instrumencie, to bywało i tak, że parę godzin spędzał na tym, żeby ten instrument po prostu przygotować do grania, tak?
przygotować do grania, tak naprawdę.
Bo jak już na przykład złożył instrument w całość, okazało się, że po paru dźwiękach po prostu ten stroik pękał, tak? I musiał go modyfikować, musiał go zmieniać. No dzisiaj nasza technologia troszkę poszła do przodu i też twórcy, którzy wykonują te instrumenty, wpadli na pomysł, żeby po prostu ten stroik zmodyfikować, tak? Bardziej, żeby był trwały. No i tutaj widzimy, że jest on wykonany z nowoczesnych tworzyw. Jest to włókno węglowe, materiał bardzo trwały. No i znakomicie nadający się do tego instrumentu, ponieważ jego wytrzymałość, jego żywotność jest znacznie większa niż właśnie trzcina.
Dobrze, zainstalujemy sobie naszą gajdzicę z powrotem. Ja pozwolę sobie teraz przejść do omawiania ostatniego instrumentu, jakim jest heligonka.
No tak, w sumie to instrument podobny do akordeonu, ale akordeonem nie jest, prawda?
Słuszna uwaga, mamy podobieństwo, jeżeli chodzi o akordeon i heligonkę. Podobieństwo właśnie w tym, że posiada ten instrument zarówno akordeon, jak i heligonka miech, czyli ten element, w którym produkuje nam powietrze, tak? Mamy również linię melodyczną, linię basową. Natomiast jaka jest różnica? Różnica jest znacząca, ponieważ heligonka ma, można powiedzieć kolokwialnie, mniejsze możliwości, tak? To znaczy na niej wykonamy na przykład melodię w trzech tonacjach, a akordeon tych tonacji już tych basów ma znacznie więcej, stąd też właśnie większy jest repertuar możliwie wykonanej muzyki na przykład, tak?
więcej,
Co jeszcze warto wspomnieć? No, jest ten instrument nieco mniejszy od akordeonu, aczkolwiek są też takie małe dziecięce akordeony. Co jest ważne, ten instrument nie pojawił się na naszej ziemi przypadkowo.
Czyli to nie jest instrument, który jest typowo z naszego kraju, tak? On tutaj
Tak, tak. On tutaj, można powiedzieć, przywędrował ze Słowacji, tak? I nie zakończył swojej, kolokwialnie mówiąc, wędrówki na naszej ziemi, ponieważ występuje on również w Beskidzie Śląskim, ale również na Podhalu, pod Krakowem czy na Rzeszowszczyźnie. A więc można powiedzieć, że jego zasięg, jeżeli chodzi o dzisiejsze granice Polski, to jest właśnie Polska Południowa. Ja może zaprezentuję jakąś melodię, żebyśmy mogli usłyszeć dźwięk tego instrumentu.
Na pewno chętnie posłuchamy. W sumie to charakter muzyki jest bardzo podobny do brzmienia akordeonu, tak?
Tak, dźwięk, który wydobywa ten instrument, jest bardzo podobny do akordeonu. Natomiast, tak jak już mówiłem, różnica tkwi w szczegółach. Jeżeli byśmy rozebrali ten instrument na części pierwsze, to też zobaczymy, że ten środek jest na podobnej zasadzie po prostu w obydwu tych instrumentach. Szanowni Państwo, To był ostatni instrument z tych, które przygotowałem na dzisiejszą rozmowę, natomiast musimy wiedzieć, że instrumenty na Żywiecczyźnie to nie tylko właśnie te dzisiaj zaprezentowane, jest ich znacznie więcej. A jeżeli ciekawi to Państwa, jakie to instrumenty jeszcze nasza kultura żywiecka bogata posiada, zapraszam Państwa do Ziemi Żywieckiej. Oczywiście mamy nabór jesienny, mamy nabór wiosenny. Zapraszam wszystkie dzieci, również młodzież, która ciekawi się tematyką nie tylko właśnie instrumentów, czyli tematyką muzyki, ale przede wszystkim tańca.
No tak, myślę, że tym ciekawym zaproszeniem zakończymy również nasz odcinek. Panu Adamowi serdecznie dziękuję za poświęcony czas oraz za wspaniałą prezentację instrumentów. A Państwa odsyłam do naszego Facebooka szkolnego, na którym znajdziecie więcej informacji na temat naszego projektu oraz informacji na temat pojawiających się kolejnych odcinków. W takim razie jeszcze raz serdecznie dziękuję Państwu oraz Panu Adamowi i do zobaczenia.
Dziękuję również.